Witaj serdecznie. Zapraszam Ciebie do wspólnej modlitwy, czyli spotkania z naszym Panem Jezusem Chrystusem. Na początku bardzo Cię proszę, wyłącz wszystko to, co może Ci przeszkadzać. Daj Panu Jezusowi i sobie przestrzeń i ciszę, w której będziemy mogli się spotkać. Usiądź w miarę wygodnie, jednak nie tak, by łatwo było zasnąć. Ja na modlitwie siadam wyprostowany, wręcz wyciągnięty do góry, ale nie spięty. Pomaga mi w tym wyobrażenie sobie, że ktoś mnie delikatnie ciągnie za czubek głowy. Wtedy automatycznie wyprostowuję się. Taka postawa pozwala mi spokojnie oddychać, a przez to mogę być bardziej uważny, bardziej skoncentrowany i co dla mnie ważne, mam mniejszą szansę zaśnięcia, co czasami się przydarza. Może na początek wydaje Ci się to dziwne, ale proszę, uwierz mi, bardzo to pomaga w modlitwie. I można się tego nauczyć. Potrzebujemy tylko trochę czasu. Najważniejsze, by po prostu ciągle próbować. Dzisiaj będziemy świadkami pożegnania, ale i także bardzo wyjątkowego spotkania. By łatwiej było Ci się skupić, będę pokazywał przedstawienia wydarzeń za pomocą papierowych figur. Przedstawione postaci są namalowane w prosty sposób, by ułatwić Tobie spotkanie z Panem Jezusem. Korzystam tutaj z pomocy opracowanych przez Instytut Notre Dame de Vie. To teraz bardzo proszę, przygotuj się. Po pierwsze swoje ciało, usiądź odpowiednio, weź kilka spokojnych oddechów. Przygotuj swoją uwagę. Spotykamy się z tym, który nas kocha, który za nami zawsze tęskni, który oddał życie za nas i zwyciężył. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Panie Jezu, daj nam proszę swojego Ducha, aby otworzył przed nami słowa Pisma Świętego i otworzył nas na te słowa, którymi chcesz do nas przemawiać. Amen. Pan Jezus zmartwychwstał. To znaczy, że po swojej śmierci powstał z martwych i ukazał się swoim uczniom. Nie był żadną zjawą. I chociaż przychodził do uczniów pomimo drzwi zamkniętych, tak jak my jadł posiłki, a uczniowie mogli się go dotykać, tak jak ty dotykasz swoich rodziców.
Miał na swoim ciele także ranę, pamiątkę po śmierci na krzyżu. Tak, to był On. Uczniowie nie zawsze od razu go rozpoznawali, tak jak ci, którzy uciekali do Emaus. Ale na pewno to był ten sam Jezus, który chodził z nimi po Palestynie, nauczał, uzdrawiał, przebaczał. Przez kolejnych 40 dni ukazywał się swoim uczniom. Uczył ich tego, w jaki sposób będą mogli się z Nim spotykać, kiedy odejdzie, w chlebie i winie, w innych widzialnych znakach, we wspólnocie. Dopiero potem apostołowie to sobie uświadomili, kiedy już go z nimi nie było. Jednak nie wyprzedzajmy faktów. Przez te 40 dni Jezus przygotowywał swoich uczniów do swojego odejścia. Już raz im mówił o swoim odejściu, było to w wieczerniku, nim został aresztowany i skazany na śmierć. W tamtym czasie apostołowie bardzo się bali. Uciekli od swego mistrza. Jednak po zmartwychwstaniu, kiedy Pan Jezus potwierdził w ten sposób wszystkie słowa, które do nich wcześniej powiedział, teraz już inaczej go słuchali. Czy masz tak samo, jeśli ktoś ci coś obiecuje i potem to wykona, to następnym razem już wiesz, już masz pewność, że ta osoba nie zawiedzie ciebie, że zrobi to, co zapowiedziała, co obiecała. Tak teraz apostołowie już inaczej reagują na słowa Jezusa. Ufają Mu i już tak mocno nie ulegają lękowi. Tak ważne jest ufać Panu Jezusowi, zaufać Mu. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Powtarzaj często tę piękną modlitwę. Jezu, ufam Tobie. Po 40 dniach Pan Jezus żegna się ze swoimi uczniami. On przyszedł na świat, by pokazać prawdę o swoim Ojcu, o tym, że Jego Ojciec, nasz Bóg, jest pełen miłości, że czeka na nas, tęskni za nami, że nam przebacza, podnosi nas z upadku. Jezus przyszedł, by pokazać, jak możemy być w jedności z Bogiem, jak do Niego powracać i gdzie jest nasz ostateczny dom, w ramionach kochającego Boga.
To wszystko powiedział nam i pokazał Syn Boży, nasz Pan i nasz brat. Teraz nadszedł czas, by Jezus wrócił do swojego Ojca, by był z Nim w niebie i czekał tam na nas, bo to jest przecież także i nasz dom. Nim jednak odszedł do Ojca, poprosił uczniów, by zostali razem, by się modlili i czekali na Ducha Świętego. Dopiero po tych słowach uniósł się do nieba, do góry, do Boga, swego Ojca. Apostołowie zostali sami. Długo wpatrywali się w niebo. Znowu zostali sami, ale teraz już inaczej to przeżywali. Może czuli się jak ty, kiedy mama czy tata wiedzą, że dasz sobie radę w danej sytuacji, że mogą tobie zaufać i pozostawiają ciebie samą, samego, bo jesteś już na tyle dzielna, dzielny. Pomyśl o tym, że i Jezus tobie ufa. Ufa, że będziesz dobrze wybierać, że nie zapomnisz o Nim, o Jego słowach, Jego prośbach. To wielka tajemnica, jak Bóg ufa człowiekowi, Tobie i mnie. Jezus ufa Tobie. Czy apostołowie tęsknili za Panem Jezusem? Wydaje mi się, że tak. Tęsknili za głosem Pana Jezusa, za Jego słowami, za dobrą radą, za bliskością. Ale Jezus ich zapewnił, że tak naprawdę nie zostaną sami. Jezus dobrze znał swoich uczniów, dobrze zna także nas. Jak szybko zapominamy o słowach, o zasadach życia, czyli o przekazaniach. Obiecał więc, że przyjdzie do apostołów, jak i do nas, ktoś bardzo ważny.
Pamiętasz, o co prosił Jezus przed swym odejściem do nieba? By uczniowie byli razem, by się modlili i czekali. Tym razem byli bardzo posłuszni, czyli usłyszeli i wykonali to, o co ich prosił. Zgromadzili się w wieczerniku, w tej samej sali, gdzie odbyła się ostatnia wieczerza, gdzie Jezus przyszedł do nich po zmartwychwstaniu. Wśród nich była też tam mama Jezusa, Maryja. Wszyscy razem się modlili i czekali. Jak się modlili? W jaki sposób? Nie wiem. Może wspólnie mówili modlitwę, którą nauczył ich Jezus, Ojcze Nasz. Może śpiewali psalmy, które ułożył król Dawid 1000 lat wcześniej. A może mimo tego, że chociaż byli razem, to modlili się w ciszy swoich serc. Ja wielokrotnie doświadczyłem, że modlitwa w ciszy w grupie ludzi bardzo i to bardzo jednoczy tych ludzi. Może i w wieczerniku tak było. Nie wiem. Wiem jedno. Modlitwa apostołów wraz z Maryją została wysłuchana. Co się stało? Zobaczmy. W 50 dni od zmartwychwstania nastąpiło coś dziwnego. Święty Łukasz tak to opisał w Dziejach Apostolskich. Posłuchajmy. Nagle dał się słyszeć z nieba szum, jakby uderzenie gwałtownego wiatru, i napełnił cały dom, w którym przebywali. Ukazały się im też języki jakby z ognia, które się rozdzieliły. I na każdym z nich spoczął jeden. I wszyscy zostali napełnieni Duchem Świętym i zaczęli mówić obcymi językami, tak jak im Duch pozwalał mówić. Tak zstąpił na nich Duch Święty. Przyszedł do każdego. Dał im swoją siłę, swoje życie, swoje światło. Dał to, czym sam jest, czyli miłość.
Kto to jest Duch Święty? I dlaczego było tak ważne, by zstąpił na apostołów, na cały Kościół, na nas? Nie jest to łatwo wytłumaczyć. Syn Boży stał się człowiekiem i apostołowie, uczniowie i uczennice mogli go zobaczyć, rozmawiać, dotknąć. I chociaż niełatwo było im przyjąć tę prawdę, że Jezus jest Synem Bożym, to przynajmniej mogli go jakoś rozpoznać poprzez swoje zmysły, wzrok, słuch, dotyk. Duch Święty jest duchem, czyli nie ma ciała, poprzez które możemy taką osobę poznać. Jednak Pismo Święte uczy nas, że jeśli ktoś nie ma ciała, to nie znaczy, że go nie ma. Duch Święty porównywany jest do wiatru. Nie widzimy go, ale odczuwamy jego działanie. Porównywany jest do ognia. Nie da się go wziąć do rąk, nie tylko dlatego, że jest gorący, a przemienia wszystko, na co stąpi. Porównywany jest do gołębicy, która leci z nieba i ląduje na ziemi. Jednak te porównania mówią nam o działaniu Ducha Świętego. Nie mówią do końca, kim On jest. Jezus nam o tym powiedział. Nazwał go Parakletem. To trudne słowo do wyjaśnienia. Niektórzy tłumaczą, że Duch Święty jest pocieszycielem, niektórzy adwokatem, czyli obrońcą. Można powiedzieć, że jest tym, którego zadaniem jest być przy nas, być z nami. To tak samo jak masz wiernego przyjaciela, na którego możesz zawsze liczyć, który jest zawsze, w każdej sytuacji z tobą. Cudownie mieć takiego przyjaciela. Podziękuj Bogu za przyjaciela, albo poproś teraz o takiego właśnie człowieka koło ciebie. Jezus powiedział, że Duch Święty nam wszystko przypomni i wszystkiego nas nauczy. Powiedział także, że jak wróci do Ojca, to razem z Ojcem pośle Go do uczniów. Bo Duch Święty jest tak mocno związany z Ojcem i Synem, że razem są Bogiem Trójjedynym, Trójcą Świętą. Duch Święty jest miłością, jaką Ojciec kocha Syna, a także jest miłością, jaką Syn kocha Ojca. Dlatego w Bogu jest jedność w miłości, jedność w działaniu, jedność w istnieniu, jedność w tym, kim są Ojciec, Syn i Duch Święty. Nie jest to łatwo pojąć, zrozumieć. I chyba nigdy do końca nie zrozumiemy, bo Bóg jest Bogiem, a my tylko stworzeniem, choć bardzo ukochanym przez Boga.
Ale możemy zbliżyć się do tej wielkiej tajemnicy poprzez miłość, którą Duch Święty nam przyniósł. Miłość, która uczy nas kochać jak Jezus. Kiedy będziemy uczyć się przyjmować miłość od Boga, kiedy będziemy uczyć się dzielić tą miłością z innymi, to w ten sposób będzie przychodzić do nas powoli i zrozumienie. Chociaż nie zawsze będzie łatwo to wyjaśnić drugiej osobie. Tak samo jak trudno do końca wyjaśnić, dlaczego kocham tę, a nie inną osobę. Po prostu tak jest. Zapytaj o to rodziców. Duch Święty po to przyszedł do apostołów, do uczniów, do Kościoła, byśmy spotkali się z Bogiem już trochę w inny sposób niż dotychczas uczniowie spotkali się z Jezusem. Tak jak w tajemniczy dla nas sposób Duch Święty jest w tej jedności Ojca i Syna, tak chce nas łączyć z Jezusem i z Jego i naszym Ojcem. Dzięki Duchowi Świętemu chleb i wino stają się ciałem i krwią Jezusa. Dzięki niebu ksiądz, kiedy w konfesjonale podczas sakramentu pokuty i pojednania, czyli spowiedzi, rozgrzesza i przebacza, to jest to rozgrzeszenie i przebaczenie samego Boga. Kiedy małżonkowie, najpierw narzeczeni, składają sobie przysięgę małżeńską w sakramencie małżeństwa, to dzięki Duchowi Świętemu jest tam obecna miłość Boga, Jego wierność. Duch Święty we wszystkich sakramentach, a jest ich 7, prowadzi nas od tego, co cielesne, dotykalne, słyszalne, do spotkania z Jezusem, naszym Zbawicielem, które dokonuje się w naszym sercu, w nas samych. Dlatego On działa od wewnątrz. Co się stało po tym, jak Duch Święty stąpił na Maryję, na apostołów? Wyszli oni z wieczernika i poszli na cały świat, by wszystkim głosić dobrą nowinę o Jezusie. O tym, że przez Niego Bóg nas tak bardzo kocha. Apostołowie już nie są sami. Duch Święty, Paraklet, jest z nimi zawsze. Mówi przez nich, działa przez nich. Prośmy teraz, by i Duch Święty na nas zstępował, byśmy pozwolili Mu na nas przemieniać, przemieniać nasze serca. Niech działa w nas i nas prowadzi. Niech nas uczyni prawdziwymi przyjaciółmi Jezusa. Niech pozwoli i pomoże głosić nam Jezusa.
Duchu Święty, dziękujemy, że przyszedłeś. Dziękujemy, że wciąż przychodzisz. Potrzebujemy Ciebie. Pragniemy otrzymać Twoją miłość. Daj nam Twoje światło, Twój pokój, Twoją radość. Duchu Święty, spraw, abyśmy głosili dobrą nowinę. Duchu Święty, spraw, abyśmy żyli z Tobą. Amen.